Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Byłam robić paznokietki.
Becia była na pazurkach i jak poszła, to zginęła.
No i oczywiście już musiałeś dzwonić. Gdzie jestem?
No, no.
Patrzcie, jakie ładne. Takie jak zawsze, ale bardzo ładne są. Zawsze tak ładnie błyszczą, jak są ten. Nie no, pani Angelika naprawdę robi piękne paznokcie. Piękne. Dobra. I oczywiście jak wracałam z powrotem, no to przechodzę koło Biedronki, no to musiałam wpaść do Biedronki. I wzięłam tak, za 10 zł takie płatki czekoladowe, ale może ja Wam pokażę, jak one wyglądają. Są płatki czekoladowe, są w trzech smakach w Biedronce. Są orzechowe, orzechy laskowe, są, to jest o smaku pomarańczowym, czekoladowe o smaku pomarańczowym i jeszcze są jakieś jeszcze, patrz, chyba tylko zwykłe. Biorę je, bo będą, to będzie dekoracja, po prostu dekoracja. Oj, zaraz Wam pokażę.
Nie z tej strony, no.
Nie z tej strony. O, to są takie malutkie płatki czekolady. Do ciasta ten jako dekoracja, do tortu jako dekoracja. Naprawdę fajnie wygląda i to kosztuje 10 zł. Chcesz spróbować?
Nie. Nie mam chęci na słodkie.
Fajne. Ja próbuję. Świetna czekoladka. Naprawdę dobra. Bardzo dobra. Także ja spróbowałam. Kiełbasę białą kupiłam. Surowa premium, pół kilo, kosztuje 12 zł. Chleb żytni. Na razie nam się nie znudził. Chleb żytni 3 zł 85 groszy. Jajka były takie ściółkowane, elki za 11 zł. Bułka codzienna po złoty 19, taka. Ona nawet tak fajnie wygląda, co nie?
No i ona nawet jest dobra.
Tak. Ona nie jest taka fest, ta z tych jakby dmuchanych, co nie? Tylko z tych takich, jak to kiedyś były bułki, trochę przypomina. Pomidory malinowe były po 25 zł za kilogram. Wzięłam 4 pomidorki, powiem Wam, że nawet ładne były. Pieczarki po 7 zł za pół kilo. Tak, to będzie na... Pieczarki będą na Sylwestra. Tylko nie same pieczarki. I później tak, co tu piszę? Aha, i kupiłam sobie jeszcze tak, placki ziemniaczane, bo były dobre. 6 zł 79 groszy.
Nam smakowały, no.
Tak, nie chce mi się piec, jestem po świętach, nie chce mi się piec placków, chcę troszkę odpocząć i wzięłam takie, my sobie zjemy, naprawdę były dobre. I wzięłam, słuchajcie, jeszcze za 35 zł w Biedronce były takie klapki.
Wzięłam, ja noszę 38, ale wzięłam 37, dlatego że rozmiary są zawyżone. O, ale wygodne, wiesz?
Mhm.
Będę miała, to wzięłam sobie do chodzenia po domu. Ja wolę takie plastikowe niż takie ten, dlatego że ja sobie je umyję, wsadzę czy do pralki, czy nawet tak umyję i ja mam zawsze...
No ja też w gumowy chodzę.
Tak, i mam zawsze czyściutkie po prostu. Noga się poci, a ja sobie wolę po prostu wziąć, wymyć i fajne. I ja mam wąską nogę, więc... Nie, fajne. Ale mówię, noszę 38, a wzięłam 37.
Mhm.
Były takie, były jeszcze różowe i były jeszcze jakiś kolor i chyba siwe.
A to firmowe Lotto.
Tak, lotto.
Mhm.
No, ale bardzo mięciutkie.
Mhm.
Nie są, to nie jest twarde, to jest bardzo miękkie. I wzięłam coś takiego. I to by było na tyle, bo ja będę się brała zaraz za przekąski jeszcze jedne.
Jeszcze jedna pani pytała, gdzie kupiłaś bułeczki.
A, już wam pokazuję. Bo ja sobie kupiłam jeszcze, bo... Czekaj, gdzie ja mam te bułeczki? Patrz, tutaj mam... O, jest, są. Są. Ja je wzięłam, słuchajcie, bułeczki w tym, w Biedronce, ale któraś z was pisała, że też są w Dino.
Mhm. Grażynka.
Tak, tak. I one są takie maciupeńkie, fajne właśnie na raz.
Mhm.
Naprawdę można im wszystko jedno czym, wiecie, dać. Naprawdę i szybka przekąska i bardzo fajna właśnie, bo malutka. Plaster pomidora, coś tam, coś tam, wykałaczką z ten i... Także fajne.
No, także czeka nas jeszcze paczkomat.
A no, tak, no to jeszcze...
No, jak wożą, nie?
Tak, jak wożą, także jeszcze będziemy się widzieć.
Jeszcze coś wam pokażemy. No.
Wracamy z powrotem, bo właśnie przyjechaliśmy z paczkomatu, ale jeszcze muszę coś powiedzieć o tych, o, mini hamburgerkach. Ktoś napisał, że to nie jest przekąska, tylko że to chyba jest taki zwykły posiłek. No jak to może nie być przekąska, słuchajcie, jak tutaj nawet nie wiem, czy dwa gryzy będą. Jak jest taki duży hamburger, tak, ale te maciupeńkie, takie o malutkie, to są przekąski.
To tak.
Że tym się nie idzie najeść. Musiałby przynajmniej z 6 zjeść, żeby się najeść. No a to co to za przekąski? No normalnie, mini hamburgery. No. Coś miałam jeszcze mówić. Także to... A, i kupiliśmy coś takiego. Patrzcie. Tu gdzieś to się jakoś tak otwiera. Tak. O.
Mhm.
O, widzicie? Taka mała, poręczna. Będzie teraz właśnie, żeby coś ciachnąć, czy właśnie tego karpia w kręgosłup, bo ja mam taki tasak. Nie wiem, czekaj, zaraz gdzieś tutaj pokażę.
O, też z tej firmy. Co nie?
Mhm.
Ale słuchajcie, ale on jest cieniutki. Tutaj mi po prostu szkoda, jak ja bym to walła w kręgosłup karpia, takiego co ma 2-3 kilo, no to już by nie, to by było już po tym ostrzu. Także mi szkoda, a fajne są te noże z tej firmy. Także ja mam je do czegoś, a żeby właśnie kość, czy coś takiego, to właśnie szukaliśmy takiej małej, poręcznej siekierki, żeby była.
Mhm. Malutka.
Malutka jest. Nie wiem, to jest 5 razy, nie wiem co to znaczy.
No ja nie wiem.
X5. I ty mówisz, że to jest siekierka XXS.
S, no.
No. Także jest taka
To jak będę niewierny, to co zrobisz?
Nic nie zrobię.
Czemu?
Bo to za mała siekierka na ciebie.
Ja mówię, jak będę niewierny.
Aha, to już wiem, o co chodzi. Ale my mamy w piwnicy taką dużą siekierę.
Też tej firmy.
Też tej firmy, ale taka porządna. To nawet nie siekiera, to jest łupak.
Czekaj, tu łupak jest, o.
No.
Maja?
Tak, kochani.
No. Majunia?
I chcemy wam teraz, kochani, życzyć. Słuchajcie, bo już dostajemy od was życzenia, oczywiście noworoczne. Majunia też. Tak, także chcemy wam życzyć szczęśliwego nowego roku. Niech ten nadchodzący czas przyniesie wam zdrowie, radość oraz pozwoli wam na spełnienie najskrytszych marzeń. Aby każdy dzień był pełen miłości i sukcesów. I żebyśmy się spotkali na następny rok w jeszcze większym gronie niż teraz.
W większym gronie.
Żeby nikogo z nas nie zabrakło. Także widzimy się, kochani, za rok.
A życzenie składają Becia,
Tak? Becia, Artur, Majunia i Bartuś, ale Bartuś śpi.
Majcia, ale Bartuś śpi.
<laughs> I Bartuś. Także życzymy wam naprawdę wszystkiego, co dobrego. Maja się aż cieszy, tak?
No.
Wiecie co? Patrzcie, fajne są te z Biedronki. Naprawdę fajne. Czekaj, muszę pokazać.
I my nie strzelamy w Sylwestra.
Nie, my nie strzelamy. A, i nasze miasto też nie strzela.
A w Żaganiu też nie ma strzelania, będą lasery.
Nie ma. Będą lasery, nie będzie strzelania. Co nie znaczy, że jacyś inni mieszkańcy nie będą strzelać. Fajne kapcie, mówię wam. Polecam. Z Biedronki. <laughs> Także do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Za rok.
Pa, pa.
Pa, pa. A tu Bartuś, śpioszek. O, jeszcze ma oczko jedno zaklejone. Co, Bartuś? Tak? Też życzysz szczęśliwego nowego roku? Tak? Bartuś? Nie, nic.
Nie odzywa się?
Nic.
Zaspany.
A tu już Majunia.
A tu już Fruzia się pojadła.
Tak, poszło spać. O, wywalony brzuszek i śpi. O, a Bartuś znów się położył. I śpią.